No cześć. Witam Was serdecznie. Senior na wyprawie jest dzisiaj w Drohiczynie. Wczoraj mnie trochę poniosło i o godzinie siedemnastej wystartowałem z Węgrowa do Drohiczyna. Łącznie z tymi kilometrami, które zrobiłem rano, wczoraj zaliczyłem sto trzydzieści pięć kilometrów. No, czyli pierwsza setka pękła. Jazda była fantastyczna, fantastyczny dzień do jazdy. No, no i to wszystko, no po prostu wykąpałem się w Węgrowie, w zalewie. Tam jest takie ładne jeziorko sztuczne, zrobione na rzece Liwiec. No i pojechałem dalej. Po drodze mijałem piękne, piękne zakątki. Wieczór się zbliżał <laughs> i o godzinie jedenastej w nocy trafiłem do takich miłych państwa, którzy nie patrząc na nic pomogli mi szukać kwatery w mieście. Pan Andrzej Osiejewicz, który prowadzi autonaprawę tuż przed samym Drohiczynem, o tej porze jeszcze nie spał, ponieważ pracował. Wszedłem do nich do biura, poprosiłem o pomoc i ten pan poprosił żonę i razem z żoną wydzwaniali wszystkie kwatery prywatne w tym fantastycznym mm, podlaskim mieście. E, przyjechałem na kwaterę, przywitała mnie miła właścicielka kwatery. Pośmieliśmy się, pośmieliśmy się, zaprowadziła mnie do pokoju, e, gdzie e, czekało na mnie ciepłe i wygodne łóżeczko. E, I to by było na razie na tyle. Idę zaraz zwiedzać Drohiczyn, a później pojadę w stronę Tykocina, gdzie przy, w niedalekiej odległości w miejscowości Morusy jest agroturystyka państwa Boraczewskich. I tam mam nadzieję, że po wielu, wielu latach mnie rozpoznają. Jeździłem tam często z Jokerem, z Urszulą. Było nam tam jak w raju. Tutaj też jest fantastycznie, no ale trzeba jechać dalej. Na razie.